Wstajemy, kochany. Wstajemy, wstajemy. Szkoda takiego dnia. Pobudka, pobudka, która nastaje temu co? Wstawaj, no wstawaj! Zjadł kciuka?
Siemanko, siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag drugim odcinku nagram dla was grę pod tytułem Granny 2. Widzicie pozycję strasznego dziadka i strasznej babci. Zostawcie mi tu przynajmniej ponad 45 łapek w górę, dobijcie mi cel subskrypcji do ponad 8000 subów i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz oczywiście nie normal, bo normalnie za ciężki. Na easy sobie weźmiemy, żeby nie było za ciężko, bo chcemy w końcu coś znaleźć i uciec jak najszybciej z tego domu, bo pierwszy filmik to na normalu był ustawiony i wtedy nic dziwnego, że mnie szybko złapali. Na hardzie czy extreme to już w ogóle bym przegrał. Lizowski co innego potrafi tutaj zrobić i on to nawet na hardzie potrafi to przejść bez problemu i tyle. Dobra. A ja nawet na normalu czy na easy mamy takie kłody pod nogami. Dobrze, na razie nikogo tutaj nie ma. Oj, tutaj była ta cwana straszna babka. Kurde, ona wychodziła z góry na dół. I to dlatego mnie złapała. Babcia według mnie jest szybsza niż dziadek, bo dziadek taki troszkę powolny. Dobra. Lecimy dalej. Czy to miałoby się już skończyć tu i teraz? Nie wierzę, że po prostu tu i teraz by się skończyło tak szybko. W dodatku straszna babka zrobiłaby wszystko, żebym przegrał, a teraz straszny dziadek mnie dorwał. No i zobaczcie, nie wstrzymujemy reklamy, gramy zgodnie według planu i po prostu czekamy na rozruch różnych innych gier. Dobra, ja w to dopiero nie wiem, kiedy zagram z pranki. W to to Lizowski grał, ale tym się nie przejmujemy, tylko po prostu musimy uciec przed straszną babką i dziadkiem. To po prostu jest niemożliwe.
I see you. Normalnie jak tak krzyczę, to nie wiem, co robić. Czy uciekać, czy stać. Najlepiej uciekać. Ale jak ucieknę, to on mnie dorwie i tak. I tak mnie dorwią, i tak mnie dorwią. O nie. I dorwała mnie. Straszna babka, ja nawet nic nie znalazłem. Dobra, czwarty dzień. Czwarty, przedostatni dzień. Może nawet jeszcze szybciej uda mi się to skończyć niż ostatnim razem. Zaraz będę nagrywał po tej grze Dreamzone, więc w Dreamzone na pewno lepiej mi pójdzie. Może coś w kuchni trzeba szukać. Najpierw coś trzeba w kuchni poszukać i tyle. A później dopiero pójść gdzie indziej. Dobra. Tam najlepiej nie iść. No i gdzie teraz uciec? Nawet mięsa bym nie wziął, bo już i tak babka mnie dorwała. Ona tam przy tych stołach najbardziej grasuje, zobaczcie. Najbardziej przy tych stołach grasuje i nie mam gdzie się wtedy schować. Wtedy mnie porywa i już nie mogę nigdzie uciec. Albo wali mnie po prostu tym łomem i tyle. I dlatego stąd ta trudność w tej grze, nawet na easy. Jest jeszcze ciężej niż w pierwszej części, widzowie. Mówię wam. Jak tu przejść obok strasznej babki albo strasznego dziadka, to już mój ostatni dzień niestety. Jest! W końcu weszłam prawie do tego pokoju, ale i tak straszna babka mnie dorwała. No i teraz widzicie mnie przy tym strasznym stworze. Babka i dziadek chcą go nakarmić mną, żeby on mnie po prostu pożarł. Zobaczcie. A mogłem zrobić ending łodzią, a tu klops.
Albo ending helikopterem, a tego bym nie zrobił, bo musiałbym być tam na górze, a nie było mnie w ogóle na górze. Na górze, czyli na dachu. A nie zrobiłem tego, bo by było za ciężko. No dobra, to na dziś tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z hashtag drugiego odcinka z Granny 2, to wiecie, co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno, subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa. Elo, pa mordy. Życzę wam miłego dnia i wesołych świąt. No narka, papa. I miłego dnia wam życzę, papa.